Doświadczenia z Ukrainy pokazują, że ważnym aspektem w funkcjonowaniu czy państwa w czasie wojny, czy w ogóle prowadzenia działań wojennych jest sprawna mobilizacja obywateli i sprawna, sprawna armia, która musi być liczna. Ukraina przed wojną, przed wybuchem inwazji posiadała ponad dwustutysięczną armię, która, która miała no, wielu żołnierzy z doświadczeniem bojowych wynikających z, od dwa tysiące czternastego roku, czyli od zajęcia Krymu i, i rozpoczęcia rebelii na Donbasie. Polska armia również powinna być liczna, to znaczy to jest, to musi być armia, która będzie w stanie być zorganizowana, która będzie w stanie stawiać czoła na długiej, na dużej długości frontu potencjalnej armii przeciwnika, czyli armii rosyjskiej i armii białoruskiej. To, co jednak jest zagrożeniem przed budową tak licznej armii, to pierwsze, dwa czynniki. Pierwszy to czynnik konkurencyjności armii na rynku e, pracy. Pamiętajmy, że rynek pracy dzisiaj, gospodarka narodowa to e, szereg różnych biznesów, różnych, różnych pracodawców, którzy prześcigają się przed jak zdobyć kolejnego pracownika, aż wielu z nich ma i tak problemy, musi sięgać po pracowników z zagranicy. Armia dzisiaj nie jest konkurencyjna, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, nie jest też konkurencyjna, jeżeli chodzi o dodatki i, i benefity, które płyną z, ze służby w wojsku, co powoduje, że nie ma już takiej liczby chętnych służby w wojsku, jak było jeszcze to piętnaście dwadzieścia lat temu. Drugą kwestią, jeżeli chodzi o problem rozbudowy armii, to brak odpowiednich rezerw. Z racji tego, że już od ponad piętnastu lat nie mamy w Polsce poboru armii zasadniczej, nie tworzymy rezerw osobowych, czyli nie ma w polskim społeczeństwie, czy skurcza się liczba tych, którzy pamiętają, czy mają podstawowe przeszkolenie wojskowe. Ci ludzie są szalenie istotni, dlatego że polska armia dzisiaj jest skadrowana, czyli jest to armia, która w większości przypadków związki taktyczne posiadają tylko sztaby, posiadają dowództwa, nie, nie posiadają natomiast rozwiniętego systemu batalionów czy, czy poszczególnych kompanii. Te miały być, czy mają być w założeniu rozwijane w czasie mobilizacji.
My natomiast mamy właśnie coraz większy problem z odpowiednią liczbą odpowiednio przeszkolonego personelu. I trzecim aspektem, który jest zagrożeniem dla budowy licznej armii, to demografia. Nasza populacja się kurczy, coraz mniej jest osób, które byłyby w stanie, mogły służyć w wojsku. Ta konkurencja jeszcze bardziej się na rynku cywilnym zagęszcza, przez co te, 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 te ryzyko formowania poszczególnych brygad i, i związków taktycznych, szczególnie w obszarach słabo zaludnionych na wschodzie Polski, no rodzi zagrożenie, że ta armia, o której mówiła poprzednia władza, czyli trzysta tysięcy, bez wprowadzenia reformy, choćby w kontekście poboru, jest, jest bardzo trudna do osiągnięcia.